16-letnia Maja z Mławy wyszła ze swojego domu tylko na chwilę. Powiedziała mamie, że idzie odwiedzić kolegę, ale nagle kontakt z nastolatką się urwał, a zaniepokojona rodzina zawiadomiła odpowiednie służby o zaginięciu córki. Niedługo później okazało się, że Maja padła ofiarą brutalnego morderstwa, a podejrzenia padły na 17-letniego Bartosza G., chłopaka, który po wszystkim wybrał się na wycieczkę do Grecji, jak gdyby nigdy nic. Oprawca nastoletniej dziewczyny był względem niej wyjątkowo brutalny, a prokuratura przyznaje wprost, że to jedno z najbardziej okrutnych zabójstw, z jakimi przyszło jej się w ostatnim czasie zmierzyć. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
16-letnia Maja wyszła z domu w Mławie mieszczącej się w województwie mazowieckim dokładnie w środę, 23 kwietnia 2025 roku, około godziny 20. Powiedziała, że wróci za jakiś czas, że idzie tylko odwiedzić kolegę, ale kontakt z nią nagle się urwał, więc matka nastolatki postanowiła zawiadomić policję o zaginięciu córki. Funkcjonariusze jakiś czas później opublikowali na swojej stronie internetowej apel o pomoc w poszukiwaniach, do którego potem przyłączyły się media w całej Polsce. Praktycznie w każdym serwisie internetowym można było znaleźć wzmiankę o prowadzonych poszukiwaniach. Wtedy jeszcze nikt zupełnie nie spodziewał się tego, że sprawa nabierze tak poważnej rangi. Komunikat był prosty. Maja ma 165 cm wzrostu, szczupła, włosy czarne, oczy brązowe, w nosie mały kolczyk z lewej strony. W chwili zaginięcia była ubrana w biały top, jasne spodnie jeansowe z dziurami oraz białe sportowe buty. Zabrała ze sobą brązową torebkę i telefon komórkowy. Mławska policja prowadzi intensywne poszukiwania z udziałem psów tropiących. Sprawdzono dokładnie rejon ulicy Podmiejskiej, gdzie logował się telefon zaginionej oraz całą okolicę, w tym m.in. ogródki działkowe, rejon ulicy Płońskiej i Szreńskiej. Weryfikowane są wszystkie informacje. Przekazywała na gorąco aspirant sztabowa Anna Pawłowska z policji w Mławie. Dodała, że matka zaginionej wyraziła zgodę na publikację wizerunku i danych swojej córki, by zwiększyć szanse na jej odnalezienie. Jak się pokłócę, to za 5 minut wrócę do domu. To miało być ostatnie zdanie, które bliscy od niej usłyszeli. Niewykluczone, że Maja przeczuwała nadchodzącą konfrontację ze swoim oprawcą. Do domu jednak nigdy nie wróciła, a wieści w jej sprawie długo nie nadchodziły. Tydzień później, zupełnie niespodziewanie, prokuratura poinformowała o znalezieniu ciała nastoletniej dziewczyny. 1 maja 2025 roku w zaroślach pod Mławą policyjny pies tropiący odnalazł zwłoki Mai. Niedługo potem okazało się, że szesnastolatka została zamordowana z wyjątkowym okrucieństwem i brutalnością. Opis jej obrażeń ujawniony przez media nie mieści się w głowie normalnego człowieka.
Maja miała zostać związana, a następnie torturowana przez sprawcę. Była przypalana, uderzana młotkiem i szpadlem, oblewana żrącą substancją. Agresor powybijał jej też zęby i odciął palec u jednej ręki, a ciało zostało częściowo spalone. Ofiara miała ponadto liczne, rozległe obrażenia głowy, które zostały zadane narzędziem tępym lub tępo krawędzistym. Te rany były potworne. Płakałam, gdy wujek Mai, który przed kremacją był na oględzinach ciała, opowiadał o tych strasznych obrażeniach. Musiała bardzo cierpieć. Bardzo. Ujawniła pani Violetta, ciocia ofiary. Ciało nastolatki było tak potwornie okaleczone, że pożegnać się z nią miał odwagę tylko tata. Mama nie była w stanie zobaczyć Mai. Ona była tak zmasakrowana, dodawała kobieta. Długo nie trzeba było zastanawiać się nad tym, kto może być oprawcą dziewczyny, ponieważ prokuratura prędko poinformowała o zatrzymaniu niejakiego Bartosza G., 17-latka, który został złapany w Grecji podczas wycieczki szkolnej, na którą udał się po morderstwie, jak gdyby nigdy nic. Śledczy zapewniali, że mają twarde dowody na jego winę, co pozwoliło postawić mu zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Na tamten moment niejasnym pozostawało to, czy obrażenia na ciele Mai powstały już po jej śmierci, czy przed nią, co wskazywałoby z kolei na niewyobrażalne cierpienie przed utratą życia. To było też pytanie, które spędzało sen z powiek bliskim szesnastolatki. Ojciec zamordowanej przyznał, że na własną rękę szukał córki w zaroślach, w których ostatecznie ją odnaleziono, ale, jak wyjaśnił w rozmowie z dziennikarką Polsat News, coś go od tego miejsca odepchnęło i wyszedł stamtąd. Po wszystkim odniósł wrażenie, że córka nie chciała, aby to on znalazł jej ciało. Dlatego poczuł blokadę przed zajrzeniem w tamte zarośla. 2 maja 2025 roku prokuratura ujawniła więcej informacji na temat swoich działań. Szesnastolatka miała na początku status osoby zaginionej, więc pierwsze działania w tej sprawie prowadziła policja, która wszczęła poszukiwania. Po analizie monitoringu miejskiego i prywatnego, które są koronnym dowodem w tej sprawie, okazało się, że doszło do zabójstwa. Mówił Bartosz Maliszewski, rzecznik prokuratury okręgowej w Płocku. Z ustaleń służb wynika, że podejrzany po dokonaniu zbrodni wyjechał do Grecji na szkolną wycieczkę, ale nie spodziewał się, że policjanci tak szybko ustalą jego tożsamość. Dzięki współpracy polskich służb z grecką policją wydano za nim list gończy i europejski nakaz aresztowania, co skończyło się zatrzymaniem jeszcze tego samego dnia, w którym odnaleziono ciało szesnastolatki. Bartosz G. miał dokonać zbrodni w innym miejscu niż wspomniane zarośla pod Mławą. Tam, w pobliżu torów kolejowych, jedynie ukrył ciało dziewczyny. Sam akt morderstwa miał według ustaleń rozegrać się na terenie dawnego zakładu drzewnego, należącego do rodziny domniemanego sprawcy. Prokuratura podawała, że Bartek zwabił Maję do jednej z hal, a później ją zaatakował, nie dając żadnych szans na obronę. Po wszystkim ciało zawinął prawdopodobnie w dywan, zapakował do kontenera na śmieci na kółkach i wywiózł poza teren zakładu.
Uczeń technikum budowlanego z Mławy po zbrodni pojechał z klasą na praktyki zawodowe do Grecji. Według śledczych wszystko było wcześniej zaplanowane. Umówił się z Mają na rozmowę, zwabił ją w wybrane przez siebie miejsce i tam, młotkiem lub szpadlem przyniesionym z wyprzedzeniem, ogłuszył, związał, torturował, a potem zabił. Spokojnie spakował się na wyjazd, jakby nic się nie stało. Chciał zyskać alibi, ale nie ma zbrodni doskonałej. Relacjonował wówczas Super Express. Przełomowe okazały się nagrania z monitoringu, lecz motyw zbrodni nie został jeszcze oficjalnie ustalony. W mediach społecznościowych przewija się wiele niesprawdzonych informacji i plotek. Tło obyczajowe tej sprawy wydaje się bardzo skomplikowane. To, co wiemy na pewno, to fakt, że Bartek i Maja nie byli sobie obcy. Znali się od lat, co potwierdzają także bliscy poszkodowanej. Sąsiadka rodziny podejrzanego w rozmowie z Faktem relacjonowała, że dzieciaki, które chodziły z nim do podstawówki, opowiadały, że on zawsze był niedobry. Gnębił młodsze dzieci, złośliwie spuszczał im powietrze z kół rowerów, był nieznośny. Jedna z babci opowiadała mi, że on dręczył koty, kiedy był jeszcze dzieckiem. To jest przerażające, stwierdziła kobieta. Niejaki Kacper, który uczęszczał z Bartoszem do równoległej klasy w mławskiej budowlance, w rozmowie z Wirtualną Polską także mówi o agresji, już w aktualnym czasie. Nigdy nie miał jakoś wielu znajomych. Odpalał się czasem tak, że nie wiadomo było, o co mu chodzi. Potrafił wkurzyć się z niczego. Przez te swoje odpały i różne dziwne akcje często inni cisnęli z niego bekę. Teraz to faktycznie wygląda na hejt, ale wcześniej traktowaliśmy to w formie wspólnej beki. On też tak to chyba odbierał, relacjonował nastolatek. Bywało, że kogoś pobił, krzyczał czy wyzywał. To jednak wydawało się tak na pokaz, jakby chciał tym zaistnieć. Wiem, że to głupie, ale tak było, dodawał drugi uczeń, Kamil. Ale matka Bartosza G., która jest niezwykle aktywna w mediach społecznościowych, gdzie broni swojego syna, odpiera te zarzuty. Twierdzi, że chłopak zawsze był nadwrażliwy, nierozumiany przez rówieśników i przeciążony emocjonalnie. Jednocześnie zarzeka się, że zawsze był wzorowym uczniem, miał czerwony pasek i nigdy nikogo nie uderzył. Bartka zniszczyło traktowanie rówieśnicze, widocznie był przebodźcowany. Poza tym wiem, że się pobili, ale czy ją zabił, to tego nie wiem. Podejrzany to nie znaczy winny. Dla mnie on będzie zawsze moim najukochańszym synkiem, napisała matka nastolatka w jednej ze swoich wiadomości. To, o czym pisze kobieta, ma pewne odwzorowanie w ustaleniach medialnych, zgodnie z którymi Bartosz miał być w przeszłości ofiarą prześladowania i wyzwisk ze strony środowiska rówieśniczego. Niektóre doniesienia mówią, że Maja była jedną z osób, która z niego szydziła. Takie informacje rozprzestrzenia też matka podejrzanego. Maja już nikogo nie skrzywdzi. Moje życie się skończyło, a jak syn targnie się na swoje życie, to ofiar będzie więcej. Bardzo żałuję, że nie wyjechałam z nim z tej toksycznej społeczności. Może wówczas uchroniłabym go przed cierpieniem, z którym musiał się zmierzyć i zaznalibyśmy spokoju. Starałam się jak potrafiłam najlepiej być kochającą i wspierającą matką. W tej kwestii interesuje mnie tylko zdanie mojego syna, Miała stwierdzić kobieta cytowana przez greckie media. Z ich relacji wynika, że Bartosz G. rzeczywiście miał być ofiarą hejtu. Jego matka zapowiedziała, że uwierzy w winę 17-latka dopiero wtedy, gdy zobaczy nagranie z momentu zbrodni. On sam natomiast miał rzekomo zamieścić w sieci wpis, który został później usunięty, ale cytują go zagraniczne serwisy informacyjne. Nie każdy bohater nosi pelerynę. Przeżyłem piekło. Poradzę sobie ze wszystkim. Nikt już nie umrze. Potwór zniknął. Wstałem i poszedłem dalej, a ty nadal jesteś w pętli. Ludzie warczą jak głodne psy. Oni nic nie wiedzą, ale są zamieszani. To ich problem, nie mój. Już mnie to nie boli. Miał rzekomo napisać sam Bartosz G. przed zatrzymaniem, jak twierdzą dziennikarze z Grecji. Potem wpis zniknął. Polska prokuratura tonuje te emocje, bo jeszcze niczego oficjalnie nie potwierdzono, a śledztwo nadal trwa, również w kwestiach domniemanego hejtu. Szesnastolatka z kolei miała sprecyzowane plany na przyszłość. Chodziła do technikum, chciała zostać fryzjerką, już nawet podcinała koleżankom włosy. Kuzynka Mai podczas marszu przeciwko nienawiści mówiła, że była kochaną i uczynną osobą. Gdy media rozpisywały się o jej zaginięciu, Bartosz G. miał wysyłać znajomym różnego rodzaju wiadomości, do których dotarli dziennikarze Faktu. Z ich ustaleń wynika, że nie chciał być w tę sprawę zamieszany. Chociaż i tak już zostałem. Dobrze wiedzą, każdy dobrze wie, z kim była w samochodzie, a to wiadomo, jakie środowisko. A ten zalew i żurominek sprawdzaliście? Pytał. Kiedy policja znalazła ciało szesnastolatki, miał wysłać krótką wiadomość o treści: widziałem. Tragedia. Od początku twierdził, że o niczym nie wie. Reporterzy Super Expressu dotarli natomiast do szokujących informacji sprzed 2 lat. Maja pokazała wówczas znajomym zdjęcie swojej pobitej twarzy i napisała, że to Bartek ją pobił, tak mocno, że ma rozcięty łuk brwiowy. Pod zdjęciem zmasakrowanej buzi jego wizerunek z kijem. Bała się go, mówią dziś znajomi. Czy dramat miał swój początek dużo wcześniej? Czy można było temu zapobiec? To pytania, na które wciąż próbują odpowiedzieć śledczy. Jedna z nieoficjalnych hipotez zakłada, że sprawca mógł być zadłużony w nastolatce. Ta jednak nie odwzajemniała jego uczuć, więc on, skrzywdzony i ponownie odrzucony, postanowił się zemścić. Wybrał brutalny i wyjątkowo okrutny sposób ukarania Mai, pozbawiając ją życia. Z drugiej strony znajomi Bartosza twierdzą, że był zakochany w innej nastolatce, a o pokrzywdzonej nigdy nie wypowiadał się z większą sympatią. Bliscy zaś twierdzą, że w przeszłości Maja i Bartek byli parą, spotykali się, ale doszło do rozstania. Jedno w tym gąszczu niejasnych informacji jest pewne. Śledczy mówią, że materiał dowodowy przeciwko Bartoszowi G. jest miażdżący i nie pozostawia żadnych złudzeń co do jego winy. Mowa m.in. o billingach telefonicznych, stacjach logowań telefonów czy zapisach z kamer monitoringu. Ale to wszystko oceni oczywiście sąd podczas procesu. Wciąż pozostaje jeszcze kwestia tego, czy Bartosz G. działał sam, zarówno w momencie zbrodni, jak i w wydarzeniach tuż po niej. To pytanie rodzi na przykład odnalezienie telefonu zamordowanej szesnastolatki, 30 metrów od stolarni, na torach, na który nagle natrafił przypadkowy przechodzień.
Wcześniej to miejsce było dokładnie sprawdzane i komórki nie odnaleziono, więc niektórzy spekulują, że mogła tam zostać podrzucona, by zmylić śledczych lub opóźnić ich działania. Telefon był czysty, nienaruszony, choć trasą, na której go znaleziono, jeździ setka pociągów z północy na południe kraju przez Warszawę. Każdy wątek wciąż jest brany pod uwagę. Telefon został też odnaleziony w momencie, w którym Bartosz G. już był za granicą. Wszystkie te wątki są brane pod uwagę. Niedawno prokuratura w Płocku przekazała, że zgon szesnastolatki nastąpił na skutek rozległych obrażeń głowy od wielokrotnych uderzeń. Jej ciało nosiło ślady brutalnej przemocy, pobicia, ale i przypalania żrącą substancją. Pełna opinia biegłych ma być znana za miesiąc, lecz już teraz nie ma wątpliwości, że do zabójstwa użyto przynajmniej dwóch ciężkich narzędzi. Ponadto zabezpieczono wiele próbek, zarówno z miejsca zbrodni, jak i z ciała nastolatki. Wśród nich są ślady biologiczne, które mogą jednoznacznie powiązać podejrzanego ze zdarzeniem. Te działania i specjalistyczne ekspertyzy, na które wciąż czekamy, będą kluczowe w dalszym śledztwie. W międzyczasie policja odpiera zarzuty dotyczące opieszałości w swoich działaniach, jakich miała się rzekomo dopuścić. W obszernym oświadczeniu funkcjonariusze zapewniają, że dołożyli wszelkich starań, by jak najszybciej rozwiązać tę sprawę. Jednocześnie ujawniono, że zaginięcie zgłoszono 24 kwietnia 2025 roku w godzinach wieczornych, czyli blisko doby od ostatniego kontaktu z dziewczyną. Mundurowi stwierdzili, że nie wiedzą, dlaczego rodzina tak długo z tym zwlekała i dlaczego początkowo kategorycznie zabroniła publikowania wizerunku szesnastolatki. Mimo tego zapewniono, że czynności podjęto niezwłocznie, czego efektem jest chociażby szybkie zatrzymanie głównego podejrzanego, bo jeszcze tego samego dnia, w którym natrafiono na zwłoki nastolatki. Osoby, które dopuściły się tej zbrodni, muszą liczyć się z najsurowszymi konsekwencjami prawnymi. Prosimy jednak o rozwagę w ocenie działań służb. To nie funkcjonariusze są sprawcami tej zbrodni, a naszym obowiązkiem i celem było oraz zawsze pozostanie niesienie pomocy innym. Zaapelowano na koniec oświadczenia. Gdy ulicami Mławy przeszedł milczący marsz ku pamięci zamordowanej Mai, jej rodzice szli na czele pochodu. Twarze mieli ściśnięte bólem, a w dłoniach trzymali zdjęcie córki. Za nimi szedł tłum, ponad 1000 osób, znajomi, sąsiedzi, przyjaciele z Olsztyna, gdzie Maja się uczyła. Marsz przeszedł przez osiedle Panorama, a potem przed zakład, gdzie dziewczyna została zwabiona aż do zarośli, w których odnaleziono jej ciało. Nie wierzę, że zrobił to sam. Ktoś mu pomógł, ktoś widział, coś słyszał. Czy naprawdę nikt nie zauważył zakrwawionego chłopaka? Ktoś musiał zmywać jego krew, ktoś musiał ukryć dowody, mówili ludzie śledzący sprawę. To nie mógł być tylko on, ktoś musiał mu pomagać, ktoś mu pomógł zatuszować tę potworną zbrodnię. Dodawała ciocia ofiary, pani Joanna, w rozmowie z Super Expressem. Tymczasem według dziennikarzy Radia dla Ciebie zarówno Maja, jak i Bartosz G. mieli orzeczony nadzór kuratora sądowego od 2022 roku. Sąd stwierdził u nich przejawy demoralizacji. Od 2021 roku w Sądzie Rejonowym w Mławie w Wydziale Rodzinnym i Nieletnich toczyły się aż 4 postępowania przeciwko 17-latkowi, a piąte wciąż jest w toku. Rzeczniczka Sądu Okręgowego w Płocku Iwona Wiśniewska-Bartoszewska potwierdziła tę informację. W styczniu 2025 roku odbyła się pierwsza rozprawa w postępowaniu o czyn karalny. Nic więcej nie ujawniono. Pozostałe postępowania dotyczyły innych czynów tego typu i demoralizacji. 3 z nich umorzono, a w jednym przypadku orzeczono środek wychowawczy w postaci zakazu kontaktowania się z pokrzywdzonymi i nadzór kuratora. W przypadku 16-letniej Mai postępowanie także dotyczyło demoralizacji, a nastolatce wyznaczono kuratora. Zarówno podejrzany, jak i ofiara morderstwa nie mieli więc idealnej przeszłości i czystych kartotek, a to także wpływa na ogół postrzegania sprawy czy prowadzonego śledztwa. Niedługo przed śmiercią 16-letnia Maja stworzyła poruszający album, którym obdarowała swoją mamę. To dla ciebie, mamo. Przepraszam za moje błędy. Powiedz mi, jak mam się zachować. Brzmiały słowa zamieszczone na fragmentach, które pokazała grecka dziennikarka stacji Life News. Czasami dziękuję to za mało, dlatego piszę do ciebie ten tekst. Chcę dać z siebie o wiele więcej, więc uśmiechaj się i nie bądź smutna. Od tej pory wszystko jest lepsze, odkąd mamy siebie nawzajem. Napisała do swojej mamy nastolatka. Pogrzeb Mai odbył się w piątek, 9 maja 2025 roku. Ceremonia w intencji zmarłej rozpoczęła się o godzinie 10:30 przy ulicy Świętego Wojciecha w Działdowie, a mszę odprawiono w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w tej samej miejscowości. Urna z prochami została złożona na cmentarzu parafialnym. W ostatnim pożegnaniu szesnastolatki wzięło udział mnóstwo osób. Jej rodzina chce, by proces przeciwko oprawcy był sprawiedliwy i jest oburzona wpisami matki podejrzanego publikowanymi w sieci. Ona takie rzeczy wypisuje, że to jest tragedia. Ustawiła sobie nazwisko przyjaciółki Mai, jakby się naśmiewała z tego, kpiła. To jest bolesne. Ona nie współczuje rodzinie. Nikomu. Wybiela swojego syna, który jest potworem. To, co zrobił Mai, jest niewyobrażalne, powiedziała Super Expressowi ciocia ofiary ze łzami w oczach. Boimy się, że będą mataczyć, że kogoś przekupią. Oni naprawdę mają pieniądze. Kombinują, jak chłopaka wybronić, wynajęli dobrego adwokata. Nas na to nie stać. Nie chcemy, by ktoś śmiał się nam w twarz i mówił, że Maja prowokowała hejtem. Tak naprawdę nie wiadomo, co się stało. To jest narracja matki, która zawsze będzie bronić syna. Chcielibyśmy sprawiedliwego wyroku, dodała, informując o uruchomieniu zbiórki na pomoc prawną dla bliskich 16-letniej Mai. Ludzie chętnie na nią wpłacają. Gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, kwota przekroczyła już 65 tysięcy złotych. Tymczasem Bartosz G. podczas przesłuchania przed grecką prokuraturą oświadczył, że nie zgadza się na ekstradycję do Polski. 17-letni podejrzany swoją decyzję argumentuje strachem o życie swoje oraz bliskich, którzy już teraz otrzymują liczne groźby i życzenia śmierci. Decyzję o wydaniu nastolatka polskiemu wymiarowi sprawiedliwości podejmie sąd apelacyjny w greckim mieście Saloniki. Do tego czasu nastolatek pozostaje jednak w areszcie dla nieletnich w miejscowości Wolos. Procedura ekstradycyjna już ruszyła, ale odmowa Bartosza G. skomplikuje ją i może wydłużyć czas oczekiwania do 60 dni. 17-latek nie przyznaje się do winy. Reprezentuje go lokalny grecki adwokat. Na miejscu jest też jego matka. Rodzina podejrzanego zamierza zabiegać o to, by proces odbył się za granicą, ale jest to mało prawdopodobne.
Polska prokuratura zapowiada, że kiedy chłopak zostanie sprowadzony do kraju, usłyszy zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. I choć nie skończył 18 lat, to będzie sądzony jak dorosły, ale z uwagi na młodociany wiek kara nie może wynieść dożywocia. Bartoszowi G. będzie grozić od 15 do maksymalnie 30 lat więzienia.
Pokój zbrodni.
Kliknij w polecane materiały i poznaj najbardziej intrygujące historie, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Zasubskrybuj Pokój Zbrodni, aby nie przegapić najbardziej mrocznych i fascynujących spraw. Bądź na bieżąco z tym, co porusza i intryguje.